Szczęść Boże, Maria Kupczyk, czas na informacje dnia, zapraszam. Do końca tygodnia zostanie podjęta decyzja w sprawie zamrożenia cen gazu, poinformował Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii.
Decyzja odnośnie zamrożenia cen gazu może zostać przyjęta przez Radę Ministrów w trybie obiegowym. Jak wyjaśnia szef rozwoju i technologii, rozważanych jest kilka wariantów, między innymi blokada cen na poziomie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku czy powiązanie jej z powierzchnią budynku.
Musimy dopracować jeszcze mechanizm dotyczący zablokowania tej ceny, ponieważ no, kilka wariantów jest tu w ręku. Po pierwsze, blokada ceny na poziomie z poprzedniego roku. Po drugie, do pewne, wskazanie ewentualnie do pewnego limitu, na przykład zużycia albo jakiegoś procentu zużycia w poprzednim roku, ale też bardzo poważnie zastanawiamy się nad pewnym cenzusem wynagrodzenia albo ewentualnie powierzchnią budynku.
Dodał, że w sytuacjach, w których osoby majętne posiadają duży dom, nie będą dotowane.
Szukamy jakichś wentylów bezpieczeństwa, żeby ten program był sprawiedliwościowy, czyli żeby dopłacał tym, którzy najbardziej tego potrzebują i do ilości, które zachęcają do oszczędzania.
Według ministra najlepszym rozwiązaniem jest, by mechanizm zamrożenia ceny gazu był powiązany z limitem użycia.
Natomiast on jest dość skomplikowany z punktu widzenia rozliczenia z dostawcą, z punktu widzenia operatora. Trzeba tutaj zaszyć wiele warunków i to jest utrudnione z punktu widzenia później rozliczenia.
Premier Mateusz Morawiecki prosił o dopracowanie decyzji do końca tygodnia.
W przyszłym roku płaca minimalna wzrośnie dwa razy. Jak wskazują eksperci, nie powinno się to przełożyć na znaczny wzrost bezrobocia. Od stycznia najniższe wynagrodzenie brutto będzie wynosić trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych, od lipca trzy tysiące sześćset. Będą to dwie zapowiadane przez rząd podwyżki płacy minimalnej. Do góry, czy pracodawcy tego chcą, czy nie, pójdzie również minimalna stawka godzinowa dla umów cywilnoprawnych.
W związku z wysoką stawką inflacji no, pracownicy mogą chcieć więcej zarabiać, więc podwyżki nie będą dotyczyć tylko i wyłącznie tych osób, które otrzymują wynagrodzenie minimalne, ale pracodawcy będą musieli się liczyć z tym, że dla części pracowników wynagrodzenia, pomimo gorszej sytuacji ekonomicznej, mogą, muszą być wyższe.
Wskazuje ekonomista Piotr Arak. Kwestią płacy minimalnej zajęła się w tym roku Unia Europejska. Parlament we wrześniu przegłosował, a Rada Europejska przyjęła na początku października dyrektywę, która ma zostać wprowadzona do krajowych legislacji w ciągu dwóch lat.
Dyrektywa o, o minimalnej płacy Unii Europejskiej zakłada, że e, powinniśmy harmonizować, czyli ujednolicać poziom e, relacji e, tego najniższego wynagrodzenia do średniej. Tu, tu, tutaj jest około ze, e, Tutaj ta płaca minimalna powinna stanowić około pięćdziesiąt procent, bądź do mediany i tutaj ten odsetek jest, wynosi mniej więcej sześćdziesiąt procent.
Tłumaczy ekonomista Jakub Rybacki. Dodaje jednak, że wciąż nie ma informacji, jak ma przebiegać proces dostosowawczy.
Na pewno jest tak, że część państw, które tak historycznie do tej pory w niewielkim stopniu podnosiła te wynagrodzenia minimalne, będzie musiała zmodyfikować swoją politykę i szybciej podnosić te minimalne wynagrodzenie.
Tu jednak pojawia się wiele obaw, w jaki sposób podnoszenie płacy minimalnej wpłyną na rynek pracy. Jak wskazują ekonomiści, nie ma znacznych przypadków, które wskazywałyby, że zmiany w wysokości najniższych wynagrodzeń przekładają się na drastyczny wzrost stopy bezrobocia.
Częściej towarzyszy to zwiększeniu produktywności gospodarki, czyli tego, że z, tej z tych wynagrodzeń następuje realokacja pracowników do sektorów wyżej produkcyjnych. No i mamy większe i lepsze efekty dla, dla produktywności ogółem gospodarki.
Jak podkreślają jednak ekonomiści, trzeba się liczyć z tym, że przyszły rok będzie ciężki dla rynku pracy i zatrudnienia w Polsce. Nie można też wykluczyć, że bezrobocie lekko wzrośnie.
Ale ma to związek z tym, że na początku przyszłego roku będziemy widzieli um, albo recesję,
Albo, jak wskazuje ekspert, bardzo niski wskaźnik odczytu wzrostu kwartalnego P K B.
Ruszają prace projektowe dla odcinka wojewód- kolejowego między Warszawą a Łodzią. Spółka C P K podpisała umowę na zaprojektowanie pierwszego odcinka kolei dużych prędkości.
Projektowanie linii kolejowej zostało podzielone na trzy zadania. Pierwsze dotyczy odcinka od Warszawy do gminy Bolimów. Drugie obejmuje dalszy fragment linii do Łodzi. Trzecie dotyczy sieci G S M R, czyli radiowego systemu transmisji danych. Wykonawcy zostali wyłonieni w ramach największej umowy ramowej do tego typu usługi w Europie. Łączna wartość wszystkich zadań to ponad trzysta milionów złotych netto. Spółka podkreśla, że przygotowawcze prace budowlane są zaplanowane na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Jednym z zadań wykonawców jest uzyskanie niezbędnych do tego zezwoleń. Zasadnicze roboty budowlane na odcinku Warszawa-Łódź powinny ruszyć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku po uzyskaniu pozwolenia na budowę.
Dzięki inwestycji skróci się czas przejazdu między Warszawą a Łodzią. Projekt C P K obejmuje także wybudowanie portu lotniczego Solidarność. Wejdą też inwestycje kolejowe, czyli węzeł w bezpośredniej bliskości portu lotniczego i połączenia na terenie kraju. Umożliwi to szybki przejazd między Warszawą a innymi największymi polskimi miastami.
Rada Ministrów przyjęła projekt nowelizacji ustawy, która ma lepiej chronić rodzinę przed przemocą.
Pierwsza ustawa o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie weszła w życie w dwa tysiące piątym roku. W roku dwa tysiące dwudziestym wprowadzone zostały przepisy, dzięki którym możliwa jest natychmiastowa izolacja sprawców przemocy domowej. Teraz Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej przygotowało projekt nowelizacji.
To jest tak naprawdę tworzenie szerokiej koalicji na rzecz tego, abyśmy czuli się bezpiecznie, aby nasze rodziny były bezpieczne, abyśmy przeciwdziałali negatywnym ewentualnym zachowaniom, skutkom i przede wszystkim zaopiekowali rodzinę.
Wskazywała minister Rodziny i Polityki Społecznej Marlena Maląg. Projekt wczoraj zyskał przychylność Rady Ministrów. Pracami nad nowelą kierowała wiceminister Rodziny i Polityki Społecznej Anna Schmidt.
Ta ustawa została przyjęta i powiem Państwu jednogłośnie, bez komentarzy, bez zbędnych dyskusji. To są brawa dla pani minister.
Nowelizacja rozszerza nie tylko definicję samej przemocy domowej o przemoc ekonomiczną i cyfrową, ale także krąg osób objętych ochroną na niezamieszkujących razem byłych partnerów oraz dzieci będące świadkami przemocy domowej. Nowe przepisy zakładają ponadto między innymi ustanowienie standardu podstawowych usług świadczonych przez specjalistyczne ośrodki wsparcia dla osób doznających przemocy domowej. Jak podkreślała wiceminister Rodziny i Polityki Społecznej Anna Schmidt, w pracy nad dokumentem, jego doprecyzowaniem na etapie prac rządowych aktywnie włączyły się inne resorty.
Ustawa zawiera szereg przepisów, które dotykają także innych resortów, nie tylko resortu rodziny i polityki społecznej, ale tu mówimy także o współpracy z Ministerstwem Sprawiedliwości, z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji, czy nawet z Ministerstwem Obrony Narodowej.
Najprawdopodobniej na najbliższym posiedzeniu nowelizacją ustawy zajmie się Sejm.
Bardzo, bardzo liczę na to, że ponad podziałami politycznymi w duchu wsparcia i, i poszerzenia zakresu opieki nad osobami, które tej przemocy doznają, a także skutecznego przeciwdziałania jej, jeśli chodzi o drugą stronę, a więc osoby, które tę przemoc stosują, ta ustawa w wielkim konsensusie ponadpartyjnym i ponadpolitycznym zostanie przyjęta i przeprocedowana przez polski parlament.
Ustawa docelowo będzie nosić nazwę o przeciwdziałaniu przemocy domowej.
A teraz ważna informacja dla wszystkich, którzy planują zakup w sklepie Polskiej Grupy Górniczej. Zmienia się sposób logowania do sklepu.
Od jutra użytkownicy sklepu internetowego Polskiej Grupy Górniczej będą mogli rejestrować i logować się tylko za pomocą potwierdzenia tożsamości przez profil zaufany, e-dowód czy konto bankowe. Celem wprowadzenia nowych zmian jest zapobieganie częstym przypadkom podawania nieprawdziwych danych czy zakładania kilku kont przez te same osoby. Dotychczasowe dane klientów będą zapisane w ich profilach po uwierzytelnieniu przez system. Dzięki temu użytkownicy będą mogli modyfikować swoje dane, takie jak numer telefonu, numer rachunku bankowego czy adres zamieszkania. Za pośrednictwem sklepu internetowego P G G Sprzedano blisko milion czterysta tysięcy ton węgla dla około czterystu sześćdziesięciu tysięcy klientów. Od wtorku piętnastego listopada zmieniły się też godziny sesji zakupowych. Obecnie sesja trwa w godzinach od szesnastej do siedemnastej. Polska Grupa Górnicza zapewnia, że nie planuje likwidacji sklepu internetowego.
Przestrzegamy przed phishingiem. Mimo ostrzeżeń policji oszuści wciąż znajdują naiwnych. Wysyłają es em esy z podejrzaną treścią. Policjanci przypominają, uważajmy na nasze dane poufne.
Phishing. Nie daj się złowić.
To fragment materiału Urzędu Komunikacji Elektronicznej ostrzegający przed phishingiem. Phishing to ostatnio najbardziej popularna metoda stosowana przez oszustów. O co w niej chodzi?
To tak naprawdę próba wyłudzenia od nas naszych wrażliwych danych, zwłaszcza tych danych potrzebnych do zalogowania się do bankowości internetowej.
Mówi Maciej Święcichowski z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Oszuści podszywają się pod pracowników różnych instytucji, wysyłają maile i es em esy. W treści może być na przykład informacja: musisz dopłacić sześćdziesiąt jeden groszy kurierowi za przesyłkę. Podany jest też link prowadzący do strony internetowej.
Najlepszym sposobem, który możemy zastosować, żeby się uchronić przed tego typu oszustwami, to po prostu nie wchodzenie, nie klikanie w żadne podejrzane linki, nawet jeżeli są one w es em esach czy w mailach rzekomo pochodzących od instytucji.
Dodaje Maciej Święcichowski. Ostatnio na policję w Słupcy zgłosiła się kobieta, która została oszukana podczas zakupu węgla przez internet. Wpłaciła ona zaliczkę za węgiel i jego dostarczenie.
Niestety, kiedy po kilku dniach zorientowała się, że nie może nawiązać kontaktów z potencjalnym sprzedawcą, e, zaczęła szukać jeszcze raz tego ogłoszenia. Okazało się, że zniknęło zupełnie z sieci, a ona nie mogła się do niego ani dodzwonić, ani nawiązać kontaktu na przykład przez e, komunikatory.
Mówi Marlena Kukawka z Komendy Powiatowej Policji w Słupcy. Policjanci przypominają, o każdej próbie oszustwa, nawet tej nieudanej, należy poinformować odpowiednie służby.
Specjalny zewnętrzny prokurator przejmuje śledztwa w sprawach związanych z Donaldem Trumpem. Tymczasem Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych zezwolił na przekazanie kongresowi zeznań podatkowych byłego prezydenta. W tle całej sprawy jest walka polityczna.
Styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Donald Trump przegrał wybory prezydenckie, których wynik do końca był na styku. Końcowy wynik uznał za fałszerstwo wyborcze. Jego zwolennicy ruszyli na Kapitol. Donald Trump jako wciąż urzędujący prezydent wystosował apel do osób, które okupowały Kapitol. Wiem, jak się czujecie, ale idźcie do domu, wróćcie do swoich domów w pokoju. Demokraci uważają jednak, że Donald Trump zrobił zbyt mało, by zakończyć destabilizującą sytuację. Aktualnie toczą się dwa duże śledztwa związane z byłym już prezydentem Stanów Zjednoczonych. Pierwsze dotyczy tego, czy doszło do bezprawnej ingerencji w przekazanie władzy po wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku.
By wyjaśnić tę kwestię, prokurator generalny Stanów Zjednoczonych powołał specjalnego śledczego.
The Department of Justice has long recognized that in certain extraordinary cases, it is in the public interest to appoint a special prosecutor to independently manage an investigation and prosecution.
Departament Sprawiedliwości od dawna zdaje sobie sprawę, że powołanie specjalnego prokuratora do niezależnego prowadzenia śledztwa i postępowania w oparciu o ostatnie wydarzenia, w tym ogłoszenie przez byłego prezydenta, że kandyduje na prezydenta w następnych wyborach, leży w interesie publicznym.
Based on recent developments, including the former president's announcement that he is a candidate for
Drugie śledztwo dotyczy tajnych dokumentów, do których miał dostęp Trump, a które już po wyborach mogły znaleźć się poza Białym Domem.
the special counsel will also conduct the investigation involving classified documents and other presidential records, as well as the possible dis- obstruction of that investigation.
Specjalny obrońca przeprowadzi również śledztwo dotyczące dokumentów niejawnych i innych akt prezydenta, a także ewentualnego utrudniania tego śledztwa. Donald Trump utrzymuje, że wszystkie śledztwa to polityczny atak wymierzony w jego osobę.
I want to address the appalling announcement today by the egregiously corrupt Biden administration and their weaponized Department of Justice.
Chcę zająć się dzisiaj przerażającym oświadczeniem rażąco skorumpowanej administracji Bidena i jego uzbrojonego Departamentu Sprawiedliwości.
Would you like me to talk about that? Larry, would you like me to talk about this horrendous abuse of power is the latest in a long series of witch hunts started a long time ago.
Skorumpowany wysoce polityczny Departament Sprawiedliwości właśnie powołał superradykalnego lewicowego specjalnego obrońcę, lepiej określanego jako prokurator specjalny, aby rozpocząć proces od nowa.
I thought the investigation with the
Teraz Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych odrzucił wniosek Trumpa, by zablokować dostęp Komisji Finansów Izby Reprezentantów do jego zeznań podatkowych i zeznań należących do niego spółek.
Pociecha to kolejny element rozważań Ojca Świętego Franciszka. Jak mówi papież, pociecha duchowa to głębokie doświadczenie wewnętrznej radości, które pozwala dostrzec obecność Boga we wszystkich rzeczach.
Osoba, która doświadcza pociechy, nie poddaje się w obliczu trudności, ponieważ doświadcza pokoju, który jest silniejszy od próby. Jest więc wielkim darem dla życia duchowego i dla całego życia jako takiego, zaznaczył Ojciec Święty.
La consolazione spirituale non è pilotabile.
Pocieszenia duchowego nie da się pilotować, nie da się go zaprogramować na życzenie.
Tu non puoi dire adesso che venga la consolazione.
Jest ono darem Ducha Świętego, pozwala na zażyłość z Bogiem, która zdaje się niwelować odległości.
No, non è pilotabile. Non è programmabile a piacere.
Jednak, jak dodał Ojciec Święty, są też fałszywe pociechy. W życiu duchowym dzieje się coś podobnego do tego, co dzieje się w ludzkich wytworach. Są oryginały i są imitacje.
Se la consolazione autentica è come una goccia su una spugna, è soave e intima, le sue imitazioni sono più rumorose e appariscenti, sono più entusiasmo, puro entusiasmo.
Jeśli prawdziwe pocieszenie jest jak kropla, która spływa na gąbkę, jest delikatne i wewnętrzne, to jego imitacje są głośniejsze i bardziej rzucające się w oczy. Są słomianymi ogniami, bez treści, prowadzą do skoncentrowania się na sobie i niedbania o innych.
Sono fuochi di paglia senza consistenza, portano a ripiegarsi su se stessi e non a curare.
Fałszywe pocieszenie ostatecznie pozostawia nas pustymi, dalekimi od centrum naszego istnienia.
Dlatego trzeba rozeznawać, także gdy czujemy się pocieszeni, bo fałszywe pocieszenie może stać się zagrożeniem, jeśli szukamy go jako celu samego w sobie, obsesyjnie, a zapominamy o Panu, zakończył Ojciec Święty Franciszek.
I w tym wydaniu to wszystko. Z Panem Bogiem.